I w Gramy na Maxa czas na recenzję. Recenzję dosyć nietypową, chyba tak mi się wydaje, bo gra zadebiutowała w dwa tysiące trzynastym roku, ale specjalnie sprawdzałem i Warframe teoretycznie cały czas, nie wiem czy wiesz, cały czas jest w fazie otwartej bety.
Yy, znaczy gdzieś tam chyba jest nawet...
Znaczy są, są różne informacje na ten temat, nie sprzeczne, że tak powiem.
Znaczy właśnie ciężko jest określić, czy ta gra wyszła, czy nie wyszła, bo to ona jest prowadzona jak early access, ale no mimo wszystko tej zawartości jest tam mnóstwo.
Znaczy, że Early Access to trochę źle brzmi, nie? Bo to tak y, negatywnie może, może mieć negatywny wydźwięk, że brzmi jak
No ale tak to, tak to wygląda mniej więcej, że masz update'y, znaczy no jak gry M M O, no nie oszukujmy się, to jest gra M M O i jest dokładnie tak samo prowadzona, że mamy cały czas dodawane jakieś nowe misje, nowe, tak, nowe części jakieś tam fabularne.
nowe lokacje, nowe bronie i tak dalej, i te klasy, czyli Warframe'y tytułowe. Um, ale postanowiliśmy zrecenzować grę, bo skoro tak naprawdę nie ma daty premiery konkretnej, nie ma takiego momentu, kiedy niby skończyła się beta, a zaczęła się pełna wersja, więc postanowiliśmy, że czemu nie w końcu, tym bardziej, że ja zacząłem więcej grać, a tak naprawdę czekałem na jakiś impuls, żeby zacząć więcej grać w Warframe i tym bardziej, że to był taki okres, gdzie jakby nie miałem żadnej gry, w którą tak regularnie bym do niej powracał i tak dalej, więc padło właśnie na Warframe. Um, I okazuje się, że to jest naprawdę, chociaż już wiedziałem, tylko nie wiem, czemu grałem krócej w przeszłości, ale to jest naprawdę jedna z najbardziej chyba angażujących gier, nie tylko free to play, ale nawet z, z gier typu M M O like, pseudo M M O, nie wiem jak je nazywać. Jeżeli, jeżeli myślimy o grach takich jak Destiny na przykład, to dla mnie Warframe, i grałem dużo w Destiny dwa i w jedynkę i grałem w The Division, to Warframe pozostaje chyba obecnie dla mnie najlepszą grą tego typu, wydaje mi się.
Tak, i trzeba dodać, że on jest za darmo, tak? To jest gra free to play i ona jest rzeczywiście free to play.
Tak.
To nie jest tak, że żeby jakoś coś tam ugrać w tej grze, musimy zapłacić za platynę. Tam tak się nazywa ta, ta płatna waluta, dokładnie.
Płatna waluta. Mhm.
I nie musimy w ogóle nawet na nią patrzeć, żeby ją kupić, bo ja w tym momencie, jeżeli potrzebuję platyny, to po prostu handluję z ludźmi na rynku i mam tą platynę. I nie mam większego problemu, żeby ją zdobyć. Ani razu nie kupiłem w tej grze platyny i jakbym w tym momencie miał kupić platynę, to nie dlatego, żebym jej potrzebował, tylko dlatego, żeby wesprzeć twórców, bo no rzeczywiście tam jest kawał dobrej roboty yy, włożony w tą grę. <clears throat>
No tak, i zacznijmy od tego, że Warframe jest grą, w której jakby jest fabuła, powiedzmy, że ona jest, ale jest tak bardzo raczej w tle. I jeżeli miałbym tak opisać Warframe komuś, kto nie zna tej gry, to to jest po prostu szereg kolejnych misji, na które wyruszamy z naszego statku, który możemy w ogóle kustomizować, zmieniać kolory, wystrój wnętrza i tak dalej. Mamy nawet swój pokój, jak w Mass Effectie, gdzie stawiamy figurki różne, możemy, możemy stawiać na, na półeczkach i tak dalej. Um, I levelujemy, levelujemy naszą postać, zdobywamy ekwipunek i też levelujemy ten ekwipunek. I cała gra polega właśnie na tym, na tak zwanym grindzie. I ja wiem, że grind to jest słowo powtarzalne czynności, tak, powtarzanie tego samego, ale jakby w grze tego typu to jest jakby sedno rozgrywki, i, ale dlatego, że ta rozgrywka jest tak dobra, to w ogóle nie męczy. Bo podstawą jest walka, prawda?
Tak.
Walka i poruszanie się, to są takie dwie...
I o to chodzi właśnie. Przez to, że gra jest oparta na grindzie, yy, tak jak kupienie, kupienie sobie tej całej waluty premium, yy, tak naprawdę odbiera sens grania, no bo yy, gra sprowadza się do tego, tak naprawdę takim już pomijając tę już całą fabułę i tak dalej, żeby zdobyć nowego Warframe'a. No bo każdy Warframe ma y, zupełnie inne moce, to za chwilę, ale każdy mm, polega na tym, żeby właśnie zdobyć tego Warframe'a, który składa się z, zawsze z czterech części.
Tak jest.
Jest to schemat i są tam trzy komponenty do niego. <clears throat> I w tym momencie, kiedy byśmy kupili tą y, platynę po to, żeby kupić sobie tego Warframe'a, no to tracimy sens y, grania, no bo po co mamy grać, skoro to, co jest głównym takim rdzeniem rozgrywki, już nabyliśmy.
Tak jest. To tak jakby porównam do dawnych, sta- starych czasów z Diablo dwa na przykład, kiedy wyruszaliśmy na jednego bossa, tak grając po sieci, na przykład na Battle kropka necie, dziesiątki razy się chodziło na jednego bossa po to, żeby zdobyć jakiś jeden konkretny przedmiot. To tak naprawdę samo to w sobie było frajdą, tak? Bo tak naprawdę dobra, zdobywaliśmy ten przedmiot i go mamy, ale jakby samo zdobycie go, kupienie go na jakiejś tam nielegalnej aukcji na Allegro, czy jakie tam portale wtedy były aukcyjnie, to, to, to nie, nie było jednak to samo, prawda? Bo sednem gry była ta rozgrywka i, i walka i tak dalej, i testowanie kolejnych buildów.
Tak, no właśnie już, ja już trochę w to pograłem, mam tam około, około czterystu w tym momencie.
Właśnie, ile masz godzin, powiedz, w Warframe? Bo... No właśnie, ja mam około czterdzieści dopiero, więc
I powiem, to, to nie jest dużo czterysta godzin w Warframe'ie, muszę, muszę przyznać, bo nadal są ludzie, którzy po prostu przebijają mnie, on naprawdę y, jest duży, duży pułap różnicy między mną a jakimiś graczami mm, z wyższym levelem, jeżeli chodzi o samo uzbrojenie, o same mody i tak dalej. Y, ale co chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem, chciałem powiedzieć o tych Warframe'ach, bo zdobywanie tych Warframe'ów jest, y, jest bardzo, mm, bardzo ciekawie zrobione. Znaczy, jest mała szansa na wydropienie tych części, tak? Na zdobycie części z, z, właśnie z tych bossów i tak dalej. Jest tam załóżmy siedem procent, trzy procent nawet czasami. I zdobycie takiej części powoduje, że no, to jest niesamowita radość. Ja w końcu załóżmy po tych, nie wiem, trzydziestu, trzydziestu yy, pokonywaniach tego bossa, tego głównego, tak, tego samego, zdobywałem w końcu tą część, to jest taka ulga i, i super, wszyscy cieszymy się i tak, dobra, jeszcze tylko trzy.
tego samego. Mhm.
No i, i potem
Trzy części do zdobycia, tak, bo to jest w ogóle, ja, ja też mam skojarzenia z WoWem, bo grałem bardzo dużo w WoWa kiedyś hardkorowo i się chodziło na rajdy właśnie po to, żeby zdobywać jedną część tam setu całego ekwipunku i to jest bardzo podobne uczucie, przy czym tu jest o wiele lepszy model walki niż w WoWie jednak, bo właśnie o tym trochę powiedzmy, że Warframe jest, można powiedzieć, że to jest strzelanka T P P, ale tak naprawdę strzelanie na dłuższą metę tam odgrywa mniejszą rolę, bo przede wszystkim każda klasa, czyli ten Warframe, ma oddzielny zestaw umiejętności i one są totalnie różne, różne. Do tego dobieramy sobie dowolną broń, Tu mamy karabiny maszynowe, strzelby, mamy jakieś zupełnie kosmiczne bronie, nie wiem, wyrzutnie bełtów, jakąś, jaką, jaką futurystyczną kuszę, coś w tym stylu, jakieś tam laserowe, w ogóle przedziwnie wyglądające, które...
Tak, mamy, mamy też zwykłe katany, mamy zwykłe łuki, takie najzwyklejsze, po prostu ładujesz strzałą i strzelasz.
Tak, i
Jest tego bardzo dużo i możemy swoją postać dostosować do takiego bardzo futurystycznego Warframe'a, który ma tam jakieś niesamowite lasery z broni, ale możemy równie dobrze strzelać z broni jak, jak łuk. Najprostszy łuk. Jest tych, tych łuków też kilka rodzajów. Możemy używać niesamowitych biczy energetycznych, a możemy równie dobrze wziąć, wyposażyć się w jakiś tam miecz, jakąś katanę i sama mm, gra przynajmniej z początku, teraz to trochę odbiega od tego, znaczy ona dalej ma taki klimat, taki japoński, taki samurajski trochę.
to ja mówię, no to to jest kosmiczny ninja, nie Warframe.
Mm, właśnie i, i dlatego to jest, to jest całkiem spoko, że dają nam możliwość zrobienia postaci nie tylko jakiejś kosmicznej, niesamowicie, y, niesamowitą technologią, ale możemy równie dobrze tak jakby sięgnąć do korzeni tego wszystkiego, bo tam jest właśnie ta cała historia, jak to wszystko się zaczęło, co było na początku, skąd to się wywiodło, dlatego też warto grać w tą fabułę.
Gramy takim kosmicznym ninja.
Ale tak jak powiedziałeś, każdy Warframe ma swoje umiejętności i tutaj czasem niektóre Warframe polegają tylko na tym, żeby mieć jakąś określoną broń. Na przykład ostatnio zdobyłem Warframe'a, który mm, posiada umiejętności tylko do łuku. I jeżeli nie masz łuku, to ta umiejętność nie działa dopiero jak tam w, użyjesz swojej super umiejętności, która daje ci tak jakby przywołujesz sobie łuk.
No tak, więc to wszystko się łączy z tym jakby budowaniem tego naszego stylu rozgrywki, nie? Bo też każdy, nie, nie tylko nasza klasa, czyli ten Warframe, to jest w ogóle mylące, bo klasa, tak, tak naprawdę te Warframe, czyli te nasze kombinezony, które ubieramy, to one są klasami tak w praktyce, nie?
Tak. Mhm.
Tak można powiedzieć.
Mhm.
Więc każdy Warframe, każda broń ma jakby drzewko umiejętności i tam w tym drzewku montujemy tak zwane mody. I one też nam wpływają zupełnie, na przykład możemy sobie zamontować pełno modów, które dodadzą nam obrażenia od jakichś tam konkretnych żywiołów, albo możemy postawić na mody, które zwiększą nam szybkostrzelność, czy zwiększą pojemność naszych tarcz, czy na przykład energii, którą wykorzystujemy do umiejętności, więc możemy strasznie mm, w różny sposób tworzyć nasz styl rozgrywki dzięki temu, nie?
Tak. Tak. Właśnie. Tak. I y, to jest, są oczywiście Warframe'y, które są oparte tylko na tym, żeby załóżmy y, władować im atak, no bo inaczej nie ma to sensu. Są Warframe'y, które tylko działają, jeżeli załóżmy zrobimy je pod pancerz i pod takiego tanka.
Tak, albo po dużo energii, żeby właśnie spamować umiejętnościami, nie?
Tak, ale jest też ta, tak, jest dużo tych Warframe'ów z szarej strefy, które możemy zrobić tak naprawdę jak chcemy, bo i to się będzie sprawdzało, i tamto się będzie sprawdzało.
Mhm.
Druga sprawa, każdy Warframe, grałem już naprawdę sporą ilością Warframe'ów, z dziesięcioma, z dwunastoma i każdy z nich ma unikalne umiejętności. One w różny sposób się ze sobą łączą, nawet jeżeli na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo podobnie, że no tutaj jest ten ma taki strzał i ten ma też taki strzał, no to to jest niby podobne, ale on ma tam taką drobną zmianę, która inaczej łączy się z drugą umiejętnością i jest w tym momencie
Tak, więc jak gramy w grupie, to możemy to wszystko może inaczej działać, albo właśnie jak łączymy to z innym kombosem. Ja na przykład teraz e, Gram takim Warframe'em Zephyr, który się nazywa i on jest zupełnie taki jakby... Musiałem się przestawić zupełnie, jeżeli chodzi o system poruszania się, bo on tak jakby lewituje w powietrzu, to ma bardzo wolne opadanie, więc jakby możemy też lecieć jakby do góry, się wystrzelić w powietrze, potem opaść z, z impetem na wroga. Mogę tworzyć cztery tornada, które nie dość, że zadają obrażenia i pochłaniają wrogów, to jeszcze jak ja strzelam w te tornada, to dodatkowe obrażenia im zadaję, co jest zupełnie inne od mojego pierwszego Warframe'a, Volta. To jest w ogóle jeden ze startowych Warframe'ów, w którym po prostu razi, raziłem wrogów prądem, mogłem przyspieszać, czy jakąś tam falę uderzeniową, taką władowanie elektryczności powodować, więc gra się zupełnie inaczej. Jest, jest jeszcze Warframe, na który teraz poluję, um, nie pamiętam nazwy, Atlas chyba się nazywa, ten, który jakby spoko- musimy walczyć wręcz, żeby jakby budować wokół siebie taki pancerz pseudo dodatkowy z tych pokonanych wrogów, chyba tak to działa, więc bardzo to jest imponujące.
Tak, tak. Posiadam go. <laughs> Mhm.
Jest jeszcze Warframe, który na przykład ma umiejętność pozostawiania za sobą e, śladów ognia, e, kiedy, kiedy jakby przemieszczamy się przez mapę, więc to jest wszystko tak, tak różnorodne, że to aż, aż boli.
Tak, Ember.
A sama walka, nie, bo walka to, że jest bardzo płynna, bardzo satysfakcjonująca, to jedno, ale system poruszania jest świetny w tej grze, ponieważ um, tutaj możemy, kiedy wykonujemy ślizg podczas biegu, to jakby przyspiesza nasza postać i wtedy wykonujemy ten ślizg. Kiedy podczas tego ślizgu wciśniemy skok, to nasza postać wykonuje taki, taką śrubę, skok taki do przodu, bardzo specyficzny.
Jeszcze bardziej przyspiesza.
Tak, potem jeszcze bardziej przyspiesza, potem możemy wykonać jeszcze jeden drugi skok, potem jeszcze ślizg z powietrza i poruszanie się w Warframe, wpiszcie sobie na YouTube, zresztą to może zmontujemy w tej recenzji też. Poruszanie się na takie już zaawansowane w Warframe wygląda po prostu no magicznie, to nie jest po prostu, że biegniemy, tylko po prostu jak taka jakaś, nie wiem jak to, jak to, jak to opisać, jak, jak taki super taniec ninja.
Tak. To jest... To... Dokładnie, no jeżeli tam na tych późniejszych, na późniejszych poziomach na pewno nie znajdziecie nikogo, kto idzie normalnie po podłodze, tylko to wygląda w ten sposób, że jest ślizg, skok, strzelanie, ślizg, skok, strzelanie.
Tak, tak, plus mamy bieganie po ścianach jeszcze okazjonalne, tam jest wszystko.
Jest to... Jeszcze jak właśnie ludzie y, grindują jakieś tam rzeczy, to nawet nie skupiają się na przeciwnikach, tylko po prostu jak najszybciej przebiec przez, przez mapę.
Tak, żeby dobiec do celu tylko właśnie i to, i to na pewno efektownie wygląda. Um, I jeszcze chciałbym powiedzieć, że mimo wszystko, bo jestem bardziej początkujący od ciebie, mimo czterdziestu godzin, że e, jedyną wadą Warframe'a dla mnie jest to, że mm, naprawdę początkowo trudno jest ogarnąć, ogarnąć całe wszystkie systemy, które są w, te grze, w tej grze i, i jakby ta gra mało tłumaczy jednak na początku. Jest tutorial całkiem spoko i fajnie zrobiony i mniej więcej dobra, wiemy, że mamy teraz chodzić na misję i tak dalej, ale na przykład nie wiemy, że są jakieś w ogóle relikty, z których możemy dropić części Warframe'ów.
Tak, to jest... Mhm.
Nie, nie wiedziałem, że w ogóle e, jak, jak łowić ryby, taka podstawowa czynność, bo na przykład mam przepis na broń, którą chcę stworzyć, a tu wyskakuje mi, że w przepisie mam jakiś przedmiot. W ogóle nie mam pojęcia, jak ten przedmiot zdobyć, nie? Więc niestety to jest taki minus, że żeby wiedzieć, co robić, to czasem musimy odpalić Wikipedię Warframe'ową i tam szukać informacji.
Ja powiem szczerze, że ja mam tą Wikipedię cały czas odpaloną, zminimalizowaną i po prostu jak coś potrzebuję, to sobie sprawdzam, no bo rzeczywiście ten tutorial jest, jest słaby, no bo mamy tylko pokazane, jak chodzić i jak się bić.
Mhm. Jak się walczy, używać umiejętności i tak dalej, no.
Dokładnie, to jest takie, to jest taki początkowy ten, a potem
Nawet gra nam nie tłumaczy, jak zdobywać te części Warframe'ów tak naprawdę, nie? Nie ma, nie ma takiego wprowadzenia.
nie, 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 nie ma nic takiego.
Jest to generalnie napisane w kodeksie, ale jest to tak ciężko się do tego wszystkiego dostać.
No jest to ukryte, powiedzmy. Jest, te informacje są, ale no są takie...
I to jest, to jest największy, największy problem, bo ja w tym momencie, jeżeli miałbym zacząć grać w Warframe'a, na pewno bym się odbił. Jestem przekonany, że bym się odbił.
Ja też się odbiłem raz właśnie, o to chodzi, nie? Dlatego powróciłem dopiero teraz, jak miałem więcej czasu i, i udało się. I mimo wszystko polecam, tak już będziemy podsumowywać, bo naprawdę system walki w Warframe jest dla mnie o niebo lepszy niż w każdej, niż, niż w Destiny, nie wiem czy w każdej, ale na pewno bardziej mi się podoba niż w Destiny. Też jest fajne to, że możemy sobie kustomizować broń, kolory wszystkie, znaczy nie wszystkie, ale mamy mnóstwo kolorów za darmo, chcemy sobie zmienić tylko kolor strzały w łuku, nie ma problemu, możesz sobie zmienić sam kolor strzały i ta, ta gra oferuje mi o wiele więcej niż oferuje płatne Destiny dwa i to mi się naprawdę bardzo podoba. Ten system walki, mimo że powtarzalne są misje czasem, to naprawdę w ogóle nie nuży nawet po tych kilkudziesięciu czy kilkuset, jak w twoim przypadku, godzinach i jedynym minusem właśnie jest dla mnie to, że trochę mało tłumaczy ta gra i ode mnie naprawdę otrzymuje ona no mocne dziewięć na dziesięć, bo wydaje mi się, że jak na gry free to play to obok Path of Exile jest w ogóle najwyższa liga.
Tak, no znaczy to są dwa zupełnie różne y, gatunki, ale są poprowadzone bardzo podobnie, dają z siebie bardzo dużo i nie wymagają od nas, żebyśmy płacili im. Znaczy, że nie są to w ogóle nagal, na, nachalne y, mikrotransakcje w tych grach i działa to naprawdę bardzo dobrze.
Dokładnie.
Mi się No nie powiem, nie powiem, że jest jakaś lepsza gra free to play, w którą grałem w tym momencie, po tych czterystu godzinach grania w Warframe'a.
No właśnie, więc dziewięć.
dziewięć.
dziewięć na dziesięć dla Warframe. Odgramy na maxa, jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to polecamy. Gra jest dostępna na P C, Xbox One i P S cztery i nawet na Switchu. Wow, polecamy.